System umożliwia stosowanie wielopoziomowych taryf cenowych uzależnionych między innymi od wielkości zużycia, rodzaju usługi i sposobów rozliczenia z kontrahentem. System przewiduje indywidualne algorytmy rozliczania usług dla klientów, stosowanie słowników z formułami rozliczeń, rozliczanie różnych usług i jednostek miary zdefiniowanych przez użytkownika, stosowanie symboli w rozliczeniach takich jak numer terminali, stacja uzdatniania wody, hydrofornia, przepompownia ścieków i inne i sprzedaży zgodnie ze sprawozdawczością. System posiada możliwość rozliczania usług ciągłych proporcjonalnie po starej i nowej cenie w przypadku zmiany ceny, a także stosowanie starych cen do dnia podwyżki i nowych po dniu podwyżki bez rozbicia proporcjonalnego dla opłaty stałej rozliczanej w cyklu miesięcznym. Również rozliczanie zmiany stawki V A T i zmiany ceny w okresie rozliczeniowym dla różnych dat zmiany ceny. Zależnie od konfiguracji systemu można wystawić odbiorcy jeden rachunek za wszystkie usługi lub rozdzielić pewne grupy usług odrębnymi rachunkami. Do jednego rachunku można dołożyć także inne usługi wykonywane jednorazowo lub okresowo na rzecz klienta. Istnieje możliwość rejestrowania dowolnych usług dodatkowych, które doliczone zostaną do najbliższego rachunku dla danego klienta. Możliwe jest wystawianie faktury za konkretną usługę lub też zbiorczej za wszystkie usługi świadczone kontrahentowi, a jeszcze nie zafakturowane. System przewiduje wariantowy sposób pracy na kartotekach, możliwość wyboru przez operatora preferowanej kartoteki w zależności od realizowanego scenariusza obsługi danych. System może wyliczyć średnią zużycia z trzech ostatnich odczytów, średniej z roku poprzedniego, stan lub średnią z okresu analogicznego z zeszłego roku. Wylicza szacunkowe zużycia na podstawie szeregów czasowych. Jest również możliwość stosowania własnych algorytmów dla szeregów czasowych. System umożliwia rozliczenie podliczników oraz innych usług rozliczanych w sposób ciągły, na przykład rozliczanie wspólnych zbiorników bezodpływowych w dowolnej konfiguracji dzięki pomocy definiowanych algorytmów. Automatycznie przy wystawianiu faktury może zostać rozliczona nadpłata, zależnie od konfiguracji systemu. System wykorzystuje otwarty system kodów źródłowych G A i S Q L Server. Rozliczanie usług poprzez generator aplikacji jest zintegrowane z obsługą bankową, płatnościami masowymi i internetowym biurem obsługi klienta. Niezależnie czy klient dokonuje płatności w kasie czy u inkasenta, rozliczanie usług jest automatycznie przetwarzane przez system.
Do faktur mogą być dołączone dedykowane dla danego kontrahenta dodatkowe informacje, dodatkowe indywidualne opisy do faktur, na przykład numery umów, możliwość automatycznego dołączenia do faktur informacji o zaległościach płatniczych i odsetkach. Szata graficzna faktury jest w pełni konfigurowalna dzięki wykorzystaniu w warstwie administracyjnej systemu generatora raportów. Wszystkie te zagadnienia zawarto w prezentacjach sprzedaży mobilnej i systemu finansowo-księgowego.